Słuchajcie, jak patrzę sobie na najnowsze Ducati Panigale V dwa S, to do głowy przychodzi mi taka myśl, taki tekst związany trochę z Formułą jeden i prezentacjami najnowszych bolidów. Wygląda na szybkie, co nie? Ale samo Ducati twierdzi, że najnowszą generację V dwa yy, próbowali zbudować tak, żeby był to motocykl bardziej cywilny, motocykl bardziej drogowy niż jego poprzednik.
Stay away from that old viper man. Don't you take that fruit he's holding in his hand. Just one bite and you'll be swinging with the band. If you hang around that old viper man. If you should come across a viper in the night, that's when you get the hit that makes you feel alright. You'll be high and trouble's out of sight. So don't you hang around that viper in the night.
Zacząć trzeba od zmian. A zmian jest naprawdę aż tak dużo, że równie dobrze moglibyśmy powiedzieć, że najnowsze wydanie tego motocykla jest całkowicie nowym sprzętem. Dlatego, że jeżeli zaczniemy od silnika, Ducati mogło teoretycznie bawić się cały czas w próbę dostosowania starej jednostki do nowych norm Euro pięć plus i mając jednak gdzieś w głowie potencjał tego, że za chwilę wejdzie Euro sześć najprawdopodobniej i tak dalej, i tak dalej, postanowili porzucić ten projekt i zbudować jednostkę całkowicie nową. Jeżeli nowa jednostka, nowe podwozie, zachowany klimat, aczkolwiek tak naprawdę w całym motocyklu niemalże wszystko jest całkowicie nowe. I to nowe oznacza mniej. Rzadko zdarza się, żeby ktoś przyszedł i pochwalił się tym, że patrzcie, to najnowsza generacja naszego motocykla, którego dobrze znacie, a teraz ma wszystkiego mniej. Jest mniej pojemności, jest mniej mocy, ale jest też mniej kilogramów, bo mamy całkowicie nową V dwa o kącie rozwarcia, oczywiście dziewięćdziesiąt stopni, ale nieco przesuniętą, żeby zachować lepszy balans. Do tego mamy zmienne fazy rozrządu, ale mniej pojemności, bo osiemset dziewięćdziesiąt centymetrów. Najnowsze Panigale V dwa legitymuje się mocą na poziomie stu dwudziestu koni. Sama jednostka natomiast zdjęła blisko dziesięć kilogramów masy motocykla, który jest teraz aż siedemnaście kilogramów lżejszy od swojego poprzednika i yy, gotowy do jazdy, ale bez paliwa, bo tak Ducati podaje swoje masy, waży tylko sto siedemdziesiąt sześć kilogramów. Więc mocy jest dużo mniej, ale masy też jest dużo mniej. Co jeszcze się zmieniło? Nie ma desmo, oczywiście są zmienne fazy rozrządu, jest nowa elektronika, jest kompletnie nowa elektronika, której jest swoją drogą bardzo, bardzo dużo. Jest zorganizowana tak jak znamy z Ducati. Jeżeli jeździliście jakimiś ostatnimi modelami, to na pewno będziecie w domu, więc <laughs> mamy wszystko podzielone, wszystko jest edytowalne, czyli hamowanie silnikiem, poziom oddawania mocy, Kontroli trakcji anti-wheelie, A B S-u, cornering A B S-u i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I wszystko jest to podzielone tak od bezpieczeństwa do osiągów. Więc sobie klikacie mniej więcej, pokazuję Wam. Mi się to zawsze bardzo podobało, natomiast teraz tej elektroniki jest bardzo, bardzo dużo, o czym powiem jeszcze później. Mamy oczywiście kompletnie inaczej, na nowo zaprojektowany układ wydechowy i to jest taka e, zmiana, wiecie, dyskusyjna wizualnie, e, choć brzmi całkiem nie najgorzej. E, wreszcie, no w Ducati, tak jak pokazali to już też przy okazji Panigale V cztery, pozbyli się um, jednostronnego wahacza. I tu jestem z Wami. A jednostronny wahacz w starym Panigale V dwa wyglądał świetnie. Natomiast w fabryce inżynierowie uznali, że potencjał tamtego rozwiązania się skończył i aby osiągnąć wymagany i oczekiwany od tego sprzętu poziom stabilności i elastyczności, poszli w rozwiązanie bardzo podobne do tego, co zobaczycie w Panigale V cztery S. Same dane techniczne: silnik osiemset dziewięćdziesiąt centymetrów, sto dwadzieścia koni mechanicznych, dziewięćdziesiąt trzy niutonometry momentu obrotowego. I teraz, jak wywalicie ten oryginalny, dyskusyjnej urody układ wydechowy i wsadzicie tam sportowy układ od Termignoni dedykowany, to po pierwsze zginie Wam cz-, kolejne cztery... Siema! <laughs> Okej. Zginie Wam kolejne cztery i pół kilograma z masy motocykla i przybędzie sześć koni, więc będzie miał już sto dwadzieścia sześć. Kanapę znajdziecie na osiemset trzydziestu siedmiu milimetrach, co przy ergonomii, e, powiem więcej, jest ciekawe, bo tak bardzo jak cały motocykl. Wiele osób mi to mówiło po drodze, jak jeździliśmy, testowaliśmy, sprawia wrażenie naprawdę malutkiego. Ktoś mnie zapytał, czy to jest trzysetka wręcz, więc wiecie, e, to jest wysoko. Do baku wlejecie piętnaście litrów paliwa i Ducati chwali się spalaniem na poziomie niespełna pięciu i pół litrów. To by się trzymało kupy. I tutaj zawsze, y, mam takie moje przemyślenie. Ja te motocykle testuję, y, raczej drogowo. W-, moje przemyślenie jest zawsze takie, y, że w Ducati cholernie mi się to zawsze zgadza. Często jest tak, że gdzieś patrzę na producenta, który podaje, a nasz motocykl pali cztery i pół, w moim teście siedem. Drogowym, dalej drogowym. Nie? Umówmy się, jeździmy dynamicznie, no ale nie pałujemy, to nie są sesje, mm, track day'a, gdzie, y, jedziemy pełnym ogniem. Y, natomiast w przypadku Ducati zawsze mi się to zgadza. I to jest spoko. V dwa S stoi na w pełni regulowanym, fantastycznym zawieszeniu od Öhlinsa, przód i tył. Wielki damper tam jest z tamtej strony, y, umieszczony asymetrycznie. Y, natomiast jeżeli zdecydujecie się na, Tańszą wersję, czyli V dwa bez eski, dostaniecie Marzocchi i Kayabę, więc to jest taka podstawowa różnica, która wpływa na dyszkę w różnicy cen. Panigale zawsze było, z mojego punktu widzenia, wygodne. I nie inaczej jest z najnowszą V dwa S. Jest mi tutaj naprawdę całkiem spoko. Poziom ugięcia kolan, no pozycja jest dość sportowa, nie oszukujmy się, to jest Panigale, nie będziemy tu oczekiwali motocykla turystycznego. Ale też jest wystarczająco ok, żeby przejechać nim kilka stówek kilometrów i nie złazić z niego jakoś strasznie połamanym. Więc wiecie, gość taki jak ja, metr siedemdziesiąt wzrostu, zaznaczam jak zawsze, wygląda na motocyklu w ten sposób. Jeżeli chcę się na nim poskładać, ja się schowam mega mocno. Jeżeli będziecie mieli dwa metry wzrostu, to nawet jak się odsuniecie do samego końca, to pewnie głowę będziecie mieli gdzieś tutaj. Więc nie pytajcie mnie, czy ten motocykl nada się dla kogoś o wzroście metr dziewięćdziesiąt siedem, bo skąd mam niby wiedzieć. Ciekawostką natomiast jest to, że kompletnie inaczej wygląda półka razem z całą, tak naprawdę całą kierownicą, bo jest to teraz element zespolony. Wyczytałem absurdalnie dużą różnicę w wysokości samej kierownicy względem poprzedniego modelu. sześćdziesiąt milimetrów, czyli sześć centymetrów. To byłoby gdzieś tak. I jestem w stanie to uwierzyć, dlatego że znowu wracamy do tego, że Panigale, wymyśli, Panigale V dwa S tegoroczne jest wymyślone przez Ducati jako motocykl bardziej drogowy. Czyli zakładam, że mieli na myśli to, że częściej będziemy jeździli w neutralnej pozycji, takiej bardziej zrelaksowanej, niż zapięci na torze wyścigowym albo tam, gdzie sami sobie znajdujecie ten tor wyścigowy. Aha, no i sięganie do ziemi, no dobra, pokażę Wam. Bo osiemset trzydzieści siedem milimetrów, więc e, dwie stopy, no to palcami. Jak położę jedną nogę na podnóżku i przesunę lekko tyłeczek na kanapie, no to wtedy pełna stopa. No, osiemset trzydzieści siedem szerokiej sportowej kanapy to wbrew pozorom, paradoksalnie, wcale nie jest tak bardzo blisko do ziemi. Nawet jeżeli cały motocykl sprawia wrażenie niewielkiego. A wrażenia z jazdy? No w przeciwieństwie do wielu moich kolegów dziennikarzy nie miałem okazji testować tego motocykla na torze, więc będziecie musieli obejrzeć materiały gdzie indziej odnośnie właśnie upalania tego sprzętu, jak on radzi sobie w długich, podwójnych, wielokrotnych, zamykających się ciasnych, ślepych zakrętach i wszędzie, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i na slikach. I ja jeżdżę nim w warunkach codziennych, czyli jak sobie kupicie cywilnie ten motocykl, to mniej więcej dokładnie to samo. Miasto, kawałek trasy, wieczór, różne warunki temperaturowe i tak dalej. I powiem Wam, że w porównaniu do poprzedniej V dwa, którą byłem absolutnie oczarowany, jeżeli chodzi o prowadzenie. Oto ja ją nazwałem wtedy prima balleriną wśród motocykli. I rzeczywiście taka była. Najnowsza V dwa S skręca równie fantastycznie.
Równie stabilnie prowadzi się w zakrętach i nie oszukujmy się, jeżdżąc czy po takich drogach krajowych, przy jakiej się znajdujemy, czy po autostradach, czy gdziekolwiek w ruchu cywilnym, nigdy nie będziecie jechali z prędkością taką, żeby ten motocykl czymkolwiek zaskoczyć i żeby on nie był w stanie sobie poradzić z jakimkolwiek zakrętem, bo robi to absolutnie fenomenalnie. Tak jak kochałem poprzednie Panigale V dwa S za to, że ten motocykl żył, że kiedy się nim jechało, to on cały wibrował, trząsł się, grzał, gdzieś grillował udo, łydę i tak dalej, i tak dalej. To tym razem Ducati <laughs> poszło w kierunku zbudowania motocykla bardzo przemyślanego. Od strony inżynieryjnej, od strony użytkowej. Silnik dzięki e, kompletnie przeprojektowanemu designowi e, zdaje się być, mimo że dużo słabszy, to wygodniejszy w użyciu. Mniej szarpie, mniej się telepie na e, niskich obrotach i jest e, bardziej gładki, bardziej łatwy w odbiorze dla codziennego użytkownika. Kolosalną różnicę robi Quick Shifter. Quick Shifter w najnowszym wydaniu jest absolutnie świetny. Jestem mega pod wrażeniem, jak fajnie wreszcie, bardzo płynnie to pracuje i nie trzeba już tak jak kiedyś, jak często bywało w przypadku motocykli Ducati, iść pełną bombą i zdecydowanie kopać po tej dźwigni zmiany biegu, żeby Quick Shifter zrobił to, czego od niego oczekujemy. Tutaj możemy się czasami trochę zawahać, trochę nie wiedzieć, co zrobić, gdzieś klepnąć ten bieg w górę, w dół, a on i tak fajnie sobie to wybierze. I to jest takie moje najważniejsze wrażenie odnośnie użytkowania tego motocykla na co dzień, bo poprzednie wersje były mega fantastyczne, ale wymagały od Was tego, żebyście wzięli na klatę, że jest to motocykl narowisty, motocykl nieprzeznaczony do takiego łatwego, byle jakiego parkotania, tylko jest to Ducati. Tutaj dalej mamy ten charakter Ducati, bo i dźwięk, ja wiem, niektórzy narzekają, tak sobie to parkocze. Nic super specjalnego. Oczywiście, jak w przypadku każdego innego producenta, nie jest to ich wina, tylko wina norm. Tam jest tak wielgachny katalizator, że moja głowa by się tam zmieściła. Ale pod obciążeniem te wydechy wydają z siebie w pewnym momencie fajny ryk. No idę o mały zakładzik, że jest to w momencie, kiedy zmienia się właśnie faza zarządzania, faza rozrządu i zarządzania otwieraniem, zamykaniem zaworków w tych e, cylinderkach. O, poleciał zawodnik. I wtedy wydaje z siebie naprawdę fajne ryknięcie. E, brzmi to ok. Na pewno, na pewno czuć, że jedzie się konkretnym sprzętem, że jedzie się Ducati, że jedzie się naprawdę dobrym supersportem. Fun factor, ale też taki respekt factor na mieście jest świetny. Ludzie podchodzą, pytają co to, pytają, czy mogą sobie zrobić zdjęcie na przykład. Wiem, mieszkam na prowincji, w Warszawie pewnie się nie zdarza. Trudno, żałujcie. Więc <laughs> sprawia to naprawdę frajdę, bo e, widząc nas w lusterku, kierowcy zjeżdżają z drogi, widzą, że jedzie szybki motocykl. Mógłbym tutaj dojść z powrotem do tekstu z początku tego filmu. Wygląda na naprawdę szybki. I zbiera się fajnie. Moment obrotowy jest dość nisko, mocy jest naprawdę wystarczająco dużo jak na motocykl drogowy. A dzięki temu, że Panigale jest leciutkie, no bo jest, nie oszukujmy się, no. Jeździ się tym naprawdę spoko. W mieście przeciśniecie się bez najmniejszego problemu. Pozycja jest wystarczająco wygodna. Ja zrobiłem nim na przykład dwieście kilometrów na strzała. Było ok. Było ok. Na, tak naprawdę największy problem, jaki się dzieje w momencie, kiedy chcecie Panigale jechać kawałek dalej za miasto, to to, że jest cholernie wręcz nudno. I czasami na tego typu sprzętach męczę się okrutnie, głównie ze względu na ograniczenia prędkości. Bo gdybym miał wykorzystać ich pełny potencjał i pojechać sobie tak, jakbym chciał, no to nie robiłbym tego, co robię dla Was na tym kanale tak długo, bo dawno nie miałbym prawa jazdy. A skoro jesteśmy przy tym, to jeżeli myślicie, że y, robię spoko robotę, jeżeli oglądacie te materiały od jakiegoś czasu, a nie subskrybujecie, a zdecydowana większość z Was nie subskrybuje, to w tym miejscu proszę Was o to, żebyście zostawili łapkę w górę pod tym materiałem, jakiś komentarz, kliknijcie tego suba, a jeżeli chcecie pomóc mi otrzymać prawo jazdy i siebie i zapłacić za prąd, to możecie też i nagrywać więcej filmów oczywiście, <laughs> żartuję sobie. E, możecie też e, zupełnie na poważnie rozważyć wspieranie kanału. Gdzieś na dole albo na górze znajdziecie przycisk wspieraj i możecie dołożyć po prostu swoje kilka złotych, żeby pomóc mi działać, jeździć, prezentować Wam te wszystkie wspaniałe motocykle, a czasami rzucać nieśmiesznymi żartami. Wracamy do programu. Tak się o niego oprę bezczelnie, bo chciałem powiedzieć Wam o elektronice. Odnoszę wrażenie, że elektroniki jest w nim więcej. No bo jest sześcioosiowe I M U i tak dalej. Nie mamy elektronicznie regulowanego zawieszenia, bo wtedy ten motocykl musiałby kosztować już jakieś absurdalnie wielkie pieniądze pewnie. Natomiast odnoszę wrażenie, że jak na motocykl, który w pewien sposób swoją klasą robi minimalnie krok wstecz w gamie Ducati, może nie wstecz, a le-, leciutko trochę w dół, żeby bardziej rozróżnić V dwa od V cztery. Mam wrażenie, że ma napchane tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. I ja jestem ogromnym fanem tego, jak elektronika w Ducati działa, bo jest naprawdę na najwyższym poziomie. Natomiast w takim motocyklu możecie mieć Pit limiter i to jest spoko, ale możecie mieć cruise control. I tak się zastanawiam czemu. I podobno grzane manetki, ale nie znalazłem, na szczęście. Jest bardzo dużo ustawień w tej elektronice i tak się zastanawiam, że jeżeli cała koncepcja budowania tego motocykla to było mniej, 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 mniej i jeszcze mniej i zostawić naprawdę niezbędne rzeczy. Zobaczcie, w wersji S nawet nie mamy podnóżków pasażera, nie mamy kanapy pasażera. Jeżeli koncepcja jest taka, żeby robić motocykl mniej, żeby był lżejszy, żeby był jeszcze zwinniejszy, żeby był de facto szybszy, to tak się zastanawiam, czy tak naprawdę musiałby mieć te wszystkie rzeczy elektroniczne, które są w niego zaimplementowane. A z drugiej strony jest to motocykl, jakby nie patrzeć, butikowy i ekskluzywny i w sumie czemu nie? Jeżeli sobie pomyślicie, że poprzedni model miał ponad trzydzieści koni więcej, to to jest absolutnie dziwna decyzja, żeby wsadzić tutaj silnik o mocy zaledwie stu dwudziestu koni mechanicznych. Z drugiej strony kręci się stosunkowo niewiele, bo tam raptem do około jedenastu tysięcy obrotów, więc nawet nie wymaga desmo. Więc mamy łatwiejszy, spokojniejszy serwis. Z trzeciej strony sto dwadzieścia koni w cyklu miejskim, podmiejskim jest więcej niż wystarczające, żeby objechać naprawdę praktycznie wszystko. I ponadto ta redukcja masy. To sprawia, że jeżeli jesteście bardzo, bardzo szybkimi skurczybykami, no to tej mocy będzie Wam brakowało, jeżeli będziecie używać tego na track dayach, a być może część z Was będzie miała na tyle fantazji, żeby używać tego jako motocykl półcodzienny, pół track dayowy i tam będzie Wam tego trochę brakowało. Ale jeżeli jesteście tacy trochę mniej bardzo szybcy, to nagle się okazuje, że te statystyki pokazują, że jeżeli wsadza się przeciętnego motocyklistę na ten motocykl i na motocykl mocniejszy, to na torze tym motocyklem potrafią wykręcać lepsze czasy. Czyli Ducati wygląda na szybkie i wygląda na to też, że jest szybkie. Szczególnie jeśli trafi do tego, dla kogo zostało przemyślane i przygotowane. Czy jest cudowne? Jest piękne, jest cudowne, jest czerwone, jest włoskie, jest Ducati, jest napakowane elektroniką, jest wspaniałe. I jak każdy włoski motocykl ma kilka swoich durnych mankamentów. Jak wiecie, że za każdym razem, kiedy recenzuję coś z Włoch, zawsze znajduje się tam jeden pomidor włożony przez jego, jakiegoś Gianluigiego, który kompletnie nie ma sensu. I tak, yy, pokażę Wam trzy rzeczy, które znalazłem i które są takimi, sprawiają, że mam ochotę zrobić tak, ach, no bo to musiało się znaleźć w tym motocyklu, bo inaczej nie był, nie mógłby być z Włoch, musiałby być japoński. Pierwsza rzecz, którą pewnie już gdzieś widzieliście, wieczko bagażniczka małego, bo tu pod spodem mamy małą przestrzeń bagażową, możemy tam rzucić sobie dokumenty, jeżeli palicie paczkę fajek. Ale to jest takie dydu dydu, rusza się. I to jest, może jakoś bardzo nie trzeszczy, ale tak się rusza, mogłoby się zapinać tak, wiecie, takie pach i siedzieć super solidnie. Muszę Wam zwrócić uwagę na te lusterka i Po tym poznałem od razu, że siedzę na Ducati V dwa S, bo zachowują się dokładnie tak samo jak lusterka w poprzedniej generacji, czyli telepią się jak jedziemy. Rozumiem, że super fajnie jest, jeżeli mamy kierunkowskazy mocno odsunięte od lampy, bo wpływa to na bezpieczeństwo, widać zdecydowanie, w którą stronę skręcamy. Ale, ale, hear me out, bo nie chcę być uszczypliwy bez, bez powodu. Gdybyśmy te kierunkowskazy wywalili i teraz zobaczcie, jak zaświeci nam się brewka tutaj i gdyby w czasie włączenia kierunkowskazu zamiast mrugać nam tu, ta brewka LEDowa mrugałaby na pomarańczowo, lusterka, które znajdują się na czaszy, mogłyby być wiele mniejsze, o wiele lżejsze i przez to stabilniejsze, dzięki czemu być może by tak nie drgały, jak drgają. A tak to wiadomo od razu, że jedziemy sobie Panigale V dwa. No i kwestia wydechu, bo tak jak Wam wspominałem, on brzmi całkiem spoko jak na Euro pięć plus. Ym, natomiast cała kwestia homologowanej wersji drogowej, z którą ten motocykl niestety musi zostać sprzedany, jest, nazwałbym to dyskusyjna stylistycznie. Dwie puszki, fantastyczny pomysł. Super mi się podoba. Podoba mi się nawet kształt tych oryginalnych, choć są dość daleko od zadupka, ale okej. Natomiast ta cała rura okalająca wahacz jest taka... No taka sobie. Na szczęście oczywiście Termignoni ma przygotowany układ wydechowy dla Ducati i możecie pozbyć się tego konceptu, nazwijmy to, i włożyć coś, co przechodzi tędy, tutaj ciach, ciach, ciach. Jest ciaśniej, jest ładniej, jest przyjemniej, jest lżej dużo, jest kilka koni więcej i wygląda o niebo, o niebo lepiej. No, to tak naprawdę z minusów takiego motocykla w codziennym użytkowaniu tyle. Na dobrą sprawę to, no, to nawet się nie tyczy użytkowania, bo jeździ się nim fenomenalnie i fantastycznie. Charakter, niesamowite podwozie, fantastyczna elektronika, no i fakt, że jest to Ducati. Ilość smaczków, które wszędzie znajdziecie, te lampy, które są zaprojektowane troszeczkę inaczej, prześliczne siedzenie, te panele tutaj z boku plastikowe mi zaczynają przypominać pierwsze Ducati, które oglądałem w gazetach, na plakatach wiele, wiele lat temu, które były tak mocno zabudowane. Pamiętacie te motocykle z lat dziewięćdziesiątych chociażby? One były zabudowane wielkim plastikiem i w Ducati zawsze to było takie mega podcięte. Jak widzicie, mamy tutaj duży prześwit, to wszystko jest wąskie na dole, jest, ma fenomenalną, fantastyczną linię i teraz najnowsze Panigale V dwa S trochę do tego nawiązuje. To jest jeden wielki panel, tu nie ma dwudziestu siedmiu ostrych kawałeczków plastiku. Wygląda moim zdaniem obłędnie. Z przodu Ja akurat jestem, wiem, że tu zdania y, fanów są podzielone, natomiast ja jestem akurat y, wielkim fanem nowego designu z węższymi światełkami, y, z brakiem wlotów powietrza pod światłami w czaszy. One są ukryte, przeniesione. Mi się podoba. Ten motocykl nabrał takiej lekkości. Wiecie, Panigale może nie do końca jest filigranowe, ale jest takie delikatne, zwiewne. Podstawa V dwa S to jest blisko dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Dorzucicie termosy, dorzucicie kilka akcesoriów, em, jakichś pakietów i tam i tak zrobi Wam się stówka z przodu, więc nie jest to mało. Ale to jest Ducati i ono nie może kosztować mało, ponieważ nie jest dla wszystkich. Niestety. Ja tym bardziej cieszę się, że mam okazję pojeździć tak wspaniałym motocyklem. Myślę, że ten step back e, może też dobrze zrobić e, Ducati, dlatego że e, w tej chwili V dwa S będzie zdecydowanie dalej od V cztery i one bardzo mocno się rozjadą, jeżeli chodzi o klasę motocykla. Jestem bardzo ciekaw e, tego, co przyniesie przyszłość, jak Ducati to dalej wymyśli. Em, ciekawy zabieg. Ciekawy zabieg, bardzo dużo nowej technologii, bardzo przyjemny silnik. Jak zawsze najwyższa, najwyższa jakość, jeśli chodzi o podwozie, hamulce i, i elektronikę. Fantastyczny design, który zawsze mnie urzeka. I zawsze też jak przyjadę do domu, to słyszę, że no, Ducati najładniejsze. Więc wiecie, <laughs> coś w tym jest. Dajcie znać, co wy myślicie. Co myślicie o tym, żeby zredukować dużo masy i zjechać z mocą? Czy Wam się ten koncept podoba? Czy podoba Wam się design nowej V dwa? Czy jeździliście na przykład starą i rozważacie jazdę testową nową V dwa? Jestem ciekaw. Jestem ciekaw zawsze Waszych opinii na temat tych motocykli, Waszych doświadczeń, Waszych doświadczeń ze starszymi, dużo starszymi modelami, Waszych narzekań na dwustronne wahacze i całą resztę głupot w rodzaju norm euro. A ja tymczasem Wam dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz przypominam, że jeśli nie subskrybujecie, to zostawcie tego suba. Będzie mi po prostu bardzo miło. Widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się, kochani. Cześć!
Oh, Lucifer, is that you running there? Are you satisfied? Or are you searching for the light?